Uszanowanko wszystkim. Przed nami 5 zdrapek, łącznie za 40 zł, 3 ekstra linie, jedna krzyżówka za piątkę i żabka szczęścia też za piątkę. Zaczniemy od ekstra linii. Numery mają 3, 4, 5, aczkolwiek czwórka jest z innej paczki. Zaczniemy od tej trójki w takim razie. Tutaj mało wydrapane z prawej strony. Nie ma jeszcze linii. Drapiemy dalej. Klapki i balony. Trochę dzisiaj drapania będzie, więc postaram się w miarę szybko. Klapki są w paru miejscach, a balonów chyba nie ma. No dobra, kolejne dwa. Klucz, tęcza. Jest tęcza od razu na pierwszym miejscu. Tęcza jest tutaj też. Jest kolejna tęcza. A klucza nie widać. I tutaj już brakuje tylko arbuza. To jest druga linia, gdzie brakuje arbuza. Kolejne dwa symbole. Piłka, biedronka. Piłka i biedronka. Jest biedronka. A tu jest biedronka, znów arbuza brakuje. A tutaj tęcza od razu widzę, że przegapiłem. Okularów brakuje. Pierwsza linia, gdzie brakuje tylko okularów. Czego my teraz szukamy? Biedronka, piłka. No już kolejna w takim razie linia, gdzie brakuje okularów. A tu brakuje sakwy. To jest druga linia, gdzie brakuje sakwy. Piłka, biedronka. Jest piłka, jest biedronka. Tutaj ptaka brakuje. A druga linia, gdzie ptaka brakuje. Biedronka kolejna. Piłka. Biedronka jeszcze jedna. No i na dole piłka. I tutaj brakuje lodów. I tutaj też brakuje, ale jeszcze kraba brakuje, więc to chyba jest pierwsza linia, gdzie brakuje lodów. I tutaj nie będzie, tutaj arbuz, którego nie będzie, tutaj jeszcze brakuje lodów, więc może niech będą tutaj lody w którymś z tych dwóch ostatnich. Póki co kości. Co dadzą kości? Kości dadzą to, że znów tutaj jest linia, gdzie brak arbuza. Tutaj okularów brak, to też kolejna linia. I tyle. No więc oby tutaj były lody. No niestety jest krab. Czy niestety, zobaczymy, czy może linia jest. Ale chyba nie. Krab. Tu piłka była.
Tu ptaka brakuje. Tu arbuza brakuje. No i tyle. Lody, arbuz, sakwa, okulary. Lody nie widać, arbuz nie widać, sakwy nie widać, okulary też nie widać. Krab tutaj jest, ale nie ma lodów. No to co tam jeszcze ptak? Ptaka nie widać. Sakwa sprawdzana, okulary sprawdzane. Wiatrak. Wiatrak możliwe, że był, ale i tak nie na linii. A nie, nie było nawet wiatraka. Diament. Diament był za to. Czyli wychodzi na to, że pusto. Sprawdźmy. Tak jest. Jest pusto niestety. Wiatrak na pewno. Nie było wiatraka? Na pewno. No dobra, czyli to jest puste. Przechodzimy do żabki. Niedawno, znaczy niedawno, no jakiś czas temu premiera była żabki. Z tych, co drapałem, to tak słabo poszło. Może teraz trochę w końcu będzie lepiej. 35 i ostatnie tutaj 25. Na razie nic nie ma. 0 to wiadomo, że nie, nic z tego nie będzie. 12, 24, 27 i 21, czyli żabka niestety pusta. Numer 4 to już jest inna paczka <clears throat> niż ta zdrapka z numerem 3. Linii jeszcze żadnej nie ma, drapiemy symbole. Ostatnie 8. Klucz, moneta. Moneta tutaj jest, brakuje ptaka. Tutaj też brakuje ptaka. Tu brakuje ptaka i balonu, więc balony może będą. No, zobaczymy później. Dwóch symboli tu brakuje, tutaj też dwóch, zresztą tych samych co przed chwilą tam było w tej linii, która była drapana. Tu brak słonia i sakwy. I tutaj jeszcze trzech symboli brak. Kolejne dwa drapiemy. Krab i popcorn. Brak ptaka, tutaj nawet w tej samej sekcji jest linia wyżej, gdzie brak ptaka. No i tutaj popcorn i brak sakwy. Krab i popcorn. Tu brak balonów. Tu brak dwóch symboli.
Tu brak sakwy. Kolejna linia, gdzie brak sakwy. Kolejna, gdzie brak sakwy. Tu jeszcze dwóch symboli brakuje. Serce i kości. No w sumie mogłyby być tutaj. Oby były te dwa symbole, oby były kości i serce wśród dwóch symboli tutaj. Ale coś czuję, że będzie łódka jednym z symboli. Jest łódka, biedronka i łódka. No to tu mamy kolejną linię, gdzie brak balonów. Tu brak serca. A tu popcorn był. Ale tak czy siak brak sakwy, której nie będzie. Biedronka, łódka. Balonów nie będzie. Czapka jakby była, no to byłaby tutaj linia. Tu by nie było linii, więc mogłaby być czapka jednym z tych dwóch symboli ostatnich. Teraz póki co łódka, biedronka. A, no tak, czapka by dała dwie linie teraz w takim razie. Tak jest, czyli czapki nie będzie. No to oby serce było. Słoń póki co. O, może gwiazda, właśnie. Gwiazda jedyna chyba tutaj na całej <clears throat> zdrapce jest tutaj właśnie. Tak więc jakby ostatni była gwiazda, no to byłoby fajnie. Słoń, słonia teraz szukamy. No tutaj sakwa, sakwa się przewija. Ptak po raz kolejny. No to oby tu było albo serce, albo co tam mówiłem? Albo gwiazda. Serce albo gwiazda byłoby fajnie. A tu kości. Cóż, serca brak. Gwiazdy brak. Czapka, ptak, sakwa, serce. Czapka nie widać. Ptak nie widać. Sakwa i serce. Też tu raczej nie widać. Balony. Nie widać balonów. Gwiazda. Też nie widać gwiazdy. Tak więc wychodzi na to, że puste. Tak jest. Niestety dwie linie puste. Dodrapujemy kolejne litery. 10 wydrapanych, do dodrapania 8. HZ. Z jest w szafocie. I sprawdzamy, gdzie tutaj jest HZ. Tutaj, tutaj jest Z, a H tu jeszcze nie widzę, bo H tu chyba nie ma.
No chyba nie ma. No to szukamy HZ z prawej strony. No i też tu nie za bardzo jest jedno Z, ale H nie ma. Kolejne litery. I C. Tu jeszcze brakuje litery N. Tu jeszcze trochę brakuje. N i R. Tu brakuje dwóch liter. I chyba tyle. Przechodzimy tutaj. Tutaj brakuje N. Tutaj brakuje dwóch. Tutaj też dwóch. Tutaj tylko B brakuje. Tu brakuje tylko N. No N by dało dwa słowa co najmniej. Tutaj kino i noc. L by dało klamka alfa. Teraz jeszcze szukamy IC. Chyba nie ma więcej. No dobrze, no to 2, 3, 4, 5, 6, 7. No to jeszcze 4 litery do odsłonięcia. J, R. Narcyz. Brakuje N, brakuje L. Sopran, brakuje dwóch liter. Rosa, brakuje S. J, R. Objaw, brakuje W. Gdzieś coś tu jeszcze? Chyba nie. A, Celsjusz. Sprawdzamy z tej strony. Brakuje G, żeby było słowo. Stajnia, brakuje dwóch liter. G by dało dwa słowa już. Gdzie jeszcze J, R? O, jest kra. Jest jedno słowo. To na razie mamy po jednym słowie, a tu było H. Na razie mamy po jednym słowie w każdej krzyżówce, więc dwie ostatnie. D. Co nam da D? Ada. Drugie słowo z lewej strony. I chyba D nie ma więcej. Nie widać. Więc przechodzimy do prawej strony. Odwaga. Jadalnia. Dniepr. Ale nie ma słowa. No i ostatnia litera to E. E może coś dać, jako że to samogłoska, ale chyba trochę za późno na to. S będzie brakować. Zegrze. Ewa, brakuje W. Sekwana, tu kilka liter brakuje. No i chyba z lewej to tyle. Tutaj brakuje S. Tu brakuje L. No i tu brakuje N. Dniepr, noc. Tak więc wychodzi na to, że po jednym, nie, dwa słowa tu, jedno słowo tutaj. A tu brakuje S. Sprawdźmy te kontrolne. Tu jest U, U, P. Tak jest. Niestety pusto. Póki co same pustaki. Może w takim razie tutaj będzie linia. Jeszcze linii nie ma. Może będzie. Kwiat rolki. Kwiat rolki sprawdzamy. Brakuje lodów. Tu są rolki. Tutaj. Tu monety brakuje z kolei. Chyba nie pierwsza linia, gdzie brakuje monety. No dobrze, jedziemy dalej. Kolejne dwa. Leżak popcorn. Brak piłki. Znów brak piłki. Brak monety i czapki. Szukamy teraz leżak i popcorn. Tutaj brak piłki. Też kolejna chyba linia, gdzie brak piłki. Popcornu jakoś nie było za bardzo. Kolejne dwa symbole. Księżyc i krab. Krab? Nie wiem, czy to w ogóle jest. Księżyc też chyba nie za bardzo. Sprawdzamy. A jest księżyc. Księżyc jest. Brakuje czapki. Pierwsza linia, gdzie brakuje czapki? Nie. No i chyba więcej nie ma, ani jednego symbolu, ani drugiego. No dobra, no to ostatnie symbole. Biedronka. Tu jeszcze dwa symbole brakuje, więc nie będzie tej linii. Tu brakuje monety, która się przewija przez w kilku miejscach, więc raczej będzie pustak. A serce, czy ono coś da? Chyba nie.
Tutaj piłki brak. Tu brak monety. Tu brak balonów. No i tyle. Czapka, moneta, gwiazda. Czapki nie widać, monety nie widać. Gwiazdy też nie. Balony, piłka. Balony i piłka. Balonów nie widać, piłki też nie. Co tu jeszcze do sprawdzenia? Moneta by była chyba sprawdzana. Lody. Gwiazda sprawdzana chyba była. Tak więc wychodzi na to, że kolejny pustak. No niestety tak. Sprawdzam te symbole, bo nawet raz podczas sprawdzania tych symboli <laughs> nie zauważyłem, że jedna linia była. Minąłem ją przy drapaniu i później też przy sprawdzaniu symboli też, więc zorientowałem się, jak już odbierałem nagrodę. Niestety dzisiaj same pustaki, tak więc jest minus 40 zł. No, te ekstra linie jakoś nie były szczęśliwe, nie wiem, czy to bardziej przy środku paczki są te wygrane, czy gdzie. No, w każdym razie będziemy jeszcze drapać je dalej. Dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrybowania. Do następnego, trzymajcie się, cześć.